Mamy jesień, piękną jesień i chciałabym Wam pokazać kosmetyki, które teraz, szczególnie w tym okresie jesiennym, możemy z czystym sumieniem, bez obaw stosować. Nie to, żeby, żeby one, żeby ich nie można było stosować całorocznie, bo można, no tak jakby tutaj na ten, ale teraz w tym okresie jesiennym, ze względu na różne również Wasze obawy, możemy włączyć do pielęgnacji coś ekstra. No i mowa jest przede wszystkim o kwasach i o retinoidach. Czyli jako na pierwsze na tapetę bierzemy nasz peeling odnawiający Renewal and Anti-Aging, czyli odnowa i silne działanie przeciwstarzeniowe. Peeling oparty na kwasach P H A, czyli kwas laktobionowy i glukonolakton. Nie ma tutaj żadnego ścierania, nie ma, to, to, to nie są enzymy, to są, to są delikatne bardzo kwasy. Właściwie dla użytkownika niezauważalne jest to działanie w sensie takim, że się posmarujecie, zmyjecie, nie ma pieczenia, nie ma zaczerwienienia, nie czuć na skórze po zastosowaniu, że coś się zadziało. Polecamy nawet cerom takim, które się boją peelingów i które nigdy nie stosowały. Nawet cerom naczynkowym, nawet cerom suchym, delikatnym, wrażliwym, bądź po prostu tak się złożyło, że nigdy nie, jakby, no zawsze te kwasy jest taka pewna obawa przed stosowaniem, szczególnie jeśli ktoś ma cerę delikatniejszą. A ja namawiam, żeby spróbować i się nie bać. Nie, nie, mamy prawie od roku ten produkt i nie mieliśmy jeszcze nigdy żadnego zgłoszenia, żeby ktoś miał reakcję taką ostrzejszą. Zazwyczaj jest właśnie chwalony za delikatność. Smarujemy się bądź rano, bądź wieczorem, kiedy macie więcej czasu. Zostawiamy na piętnaście dwadzieścia minut, nawet pół godziny i po prostu zmywamy wodą. I dalej już normalna pielęgnacja. Skóra chłonie kosmetyki po zastosowaniu tego, po prostu tak aż miło popatrzeć. Widać, że jakby tam odblokowane są jakieś mm, te zalegające, jakby znikają te zalegające warstwy naskórka martwe i, i skóra po prostu wchłania wspaniale te, te kolejne kosmetyki. Także y, to taki pierwszy, y, zresztą nawet widzimy po Waszych zakupach, że, że bez naszych podpowiedzi już sprzedaż peelingu ruszyła od połowy września mniej więcej, <laughs> tak zdecydowanie. Druga, drugi kosmetyk, znowu całoroczny, no ale teraz na jesień, chyba wyjątkowo i na zimę polecałabym go, czyli krem intensywnie nawilżający z ceramidami.
No i znowu to jest kosmetyk całoroczny, ale w tym okresie jesienno-zimowym to otulenie, ten komfort skóry, który on daje, powoduje, że nie tylko na noc świetny, ale i dla większości, myślę, cer na dzień jako takie, no, no troszkę potrzebujemy jesienią i zimą większego zabezpieczenia jednak, troszeczkę takich cięższych formuł, a to jest taki krem, powiedziałabym, z tych lżejszych, ale nie najlżejszych. On jednak zostawia taka, taką, taką gładkość, komfort, coś na tej skórze jest takiego, co ją tam chroni, zabezpiecza. Nie tylko jest on pełen substancji nawilżających, ale też ma bardzo dużą ilość substancji właśnie kojących, takich łagodzących, wspomagających tą skórę, czyli prowitamina B pięć, witamina B dwanaście, silnie regenerująca, kojąca, uspokajająca skórę. Kompleks ceramidów trzy i pół procent, czyli znowu zabezpieczenie tej skóry, uszczelnienie tego płaszcza, tego cementu międzykomórkowego, który stoi na straży tego, żeby tam nic w tą naszą skórę nie wnikało, co nie powinno i się nie wydostawała ta, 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 ta woda ze środka. Yy, czyli jakby w konsekwencji te ceramidy mają też takie działanie i długoterminowo nawilżające, ale też takie uspokajające i kojące tą skórę, bo, no, bo takie odwodnienie prowadzi do silnych podrażnień. Więc drugi kosmetyk jesienny. Trzeci kosmetyk jesienny i znowu ja witaminę C, we wszystkich naszych serach jest witamina C tetra, można ją używać całorocznie, ale wiem, że część z Was ma obawy przed takim, przed tym letnim używaniem witaminy C, więc teraz już nawet te panie, które się um, obawiają, mogą zaszaleć. Mamy witaminkę C piętnaście procent i drugą osiem procent, obydwa rewelacyjne. W takich dużych stężeniach witamina C, ta w formie tetra, działa właściwie jak retinol. Bardzo silnie, przeciwstarzeniowo, odmładzająco. Bardzo polecamy masaże tymi właśnie witaminami C. Szczególnie w takiej jakby tej wieczornej pielęgnacji. To nie musi być długo, to może być minutka, dwie, tak żeby pozwolić jej jeszcze głębiej wniknąć. Efekty będziecie czuły jeszcze rano. Także witamina C tutaj w tym, w tym jesiennym zastosowaniu. No i ostatni produkt taki, który, dla którego teraz widzimy po Waszych zakupach również przychodzi moment i będzie tak przez najbliższe miesiące, czyli retinoidy. Skoncentrowane serum pod oczy.
Retinol w dwóch formach. Czysty retinol zero przecinek jeden procent, jest jeszcze druga taka forma zwana proretinolem. To jest dużo łagodniejsza, delikatniejsza, tam jest jeden procent tej, tej drugiej formy. Może być w takim stężeniu. To jest produkt oczywiście do używania na noc, nawet w tym okresie jesienno-zimowym. Koenzym Q dziesięć, witamina C, witamina E, też witamina C oczywiście tetra. My używamy w tych, w tych kosmetykach tylko tego, ponieważ ona ma najsilniejsze chyba działanie takie przeciwstarzeniowe, a jednocześnie bardzo łagodna jest dla skóry. No i kompozycja delikatnych bardzo olei, które szybko mają wnikać w tą skórę i podpierać ją od środka. Także jesień to czas na retinol. Można sobie co parę dni robić taką kurację na całą twarz, bo to jest dosyć duża pojemność jak na kosmetyk pod oczy i, i jakby warto go też tak sobie wykorzystywać. Także dziewczyny, y, jesienne, jesienny BIOUP, ceramidy, witamina C, retinol i delikatny peeling do twarzy. Także w tej chwili możemy y, szaleć kuracjami takimi realnie przeciwstarzeniowymi. Tak naprawdę jesień jest takim najbardziej sprzyjającym momentem, bo potem zima, jak już są takie bardzo niskie temperatury, czy, czy, czy te różnice i bardzo suche powietrze, no to też już ta cera robi się taka bardziej wrażliwa. A teraz jesienią mamy ten czas, żeby o siebie zadbać.